Czy jeden dzień może zmienić geografię, stworzyć państwo i uruchomić globalne reakcje? 1 lipca, data, która w wielu krajach zapisała się złotymi zgłoskami. Ale dla jednych to święto, a dla innych sygnał do protestu. 1962 rok. Rwanda oficjalnie ogłasza niepodległość, zrywając z kolonialnym jarzmem Belgii. To był moment nadziei i narodzin nowej tożsamości, choć historia Afryki pokaże, że droga nie będzie łatwa. 1 lipca 1967 roku. Kanada przyjmuje swoją nową konstytucję i ustanawia Kanada Day. Flagi, fajerwerki, dumne hymny. To nie tylko święto, to moment refleksji nad jednością kraju. A w 1997 Hongkong po 150 latach kolonialnego panowania wraca pod jurysdykcję Chin. Ceremonia przekazania transmitowana była na cały świat. Zachód wstrzymał oddech. Wschód zareagował z powściągliwym triumfem. 1 lipca to data transformacji geopolitycznej, kulturowej, społecznej. Jedni zyskują wolność, inni ją oddają. Historia lubi powtarzać daty. Pytanie tylko, kto pisze ich sens. Może dla ciebie 1 lipca to dzień przeprowadzki, nowej pracy albo czegoś całkiem innego. Daj znać, co wydarzyło się w twoim życiu tego dnia. Ciekawe, czy kalendarz to zapamiętał.